Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w drugim odcinku z tegorocznej edycji zimowych zmagań widzów, Pucharu Widzów, tak naprawdę Pucharu Świata Widzów, jak zwał, tak zwał. Lecimy z kolejnym odcineczkiem. Mamy Kusamo ponownie. Rozpoczyna Janusz Mistrz te zawody. Janusz Mistrz, o proszę! 138 metrów, ładnym skokiem rozpoczyna te zawody. No z drugim numerem Krzysztof Białek. Krzysztof Białek również daleko. Ale miejsce drugie 137,5. Brakło Fafi. O, ho, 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 Fafi! 141,5 to nie są przelewki. Brawo. No i jak odpowie na to Cydzik. Cydzik, no braknie mi się zdaje tutaj niestety. 134 metry, czwarta lokata jak na razie. Nie ma tragedii, ale wiemy, że stać go na więcej. Lampek. No Lampek, uwaga. Nie. Też słabiutko. Piąte miejsce, jeszcze gorzej od Cydzika. No i teraz odpowiedź pierwszej kobiety w skokach, Kimbim. No powiedzmy, że to nie był zły skok. Czwarte miejsce Kimbim, 136 metrów. Następny na liście Wikto. Nie, Wiktor raczej nie, choć ciągnął do samego końca, ale nie. Siódme ostatnie miejsce, 132 tylko metry. Real Tobi. Oj, Real Tobi, to wyjście z progu nie było zbyt piękne, ale skok niezły. I trzecia lokata właśnie dla tego pana. Nadal Fafi prowadzi, no ale on oddał piękny skok. Alan. O nie, Alan. Coś ty narobił najlepszego. Taki skok, no kurde, no. 111,5 tylko i dziewiąte ostatnie miejsce zdecydowanie. 10. numer Polski Ziom.
Też to nie wyglądało najlepiej. Nie. Siódme miejsce dopiero. Polskiego zioma. Zdzichu wiadro. Zdzichu wiadro. Ładnie i daleko. I drugie miejsce, proszę bardzo, razem z Januszem Mistrzem. No jest progres. Peca. Uwaga, Peca już leci. Ależ ten skok będzie daleki, Peca! 140 metrów, drugie miejsce, tylko Fafiemu ustępuje. Sesert 22. Oj nie, to nie wygląda dobrze. Chodź proszę! Jak się położył ładnie na narty, jak pociągnął i drugie miejsce Seserta razem z Pecą. Ładnie. Stel 11. Uuu, panie, Stel też się postarał. 140,5 metra, duże brawa. Drugie miejsce dla Stela. No i Maciek. O nie, Maciek nie, to będzie zbyt słaby skok. Nie ma opcji nawet. Daleko. Przedostatnie miejsce Maciek. I Artur Sokołowski. O, Artur Sokołowski też nie. Też 14. miejsce Artura Sokołowskiego. Bardzo słabo. Kari 44. Oj nie, Kari też. Popsuty totalnie skok Kariego. 15. dopiero miejsce Kari. Jezu, co tu się wydarzyło? Mario Ninja 335. To może być dobry skok Mario Ninja. Coś się stało w drugiej fazie. Nie rozumiem tego. 17. miejsce Mario Ninja dopiero. Coś tu niedobrego się dzieje. Kliks. Kliks. No to nie był też dobry skok. 15. miejsce Kliksa dopiero. To jest naprawdę słaby skok, bardzo słaby. No i teraz Diablo 235.
No to pociągnie. No też nie pociągnął za daleko. 132,5, 15 miejsce. Diablo 235, także to był słaby skok. No i jak odpowie Miras? No tego jestem ciekaw. No tu powinien być dobry skok, choć nigdy nie wiadomo. 133,5, 11 miejsce razem z polskim ziomem. No, powiedzmy. Filip Kasprzyk. Też nie, też tutaj wylądował blisko. 14 miejsce Filip Kasprzyk. No a czołówka się utrzymuje. Fafi Stel 11 i Peca z Sesertem 22 na pierwszych trzech miejscach. No i Nick. Nick, uwaga, Nick. No to będzie lepszy chyba skok. I miejsce ósme dla Nika właśnie wskakuje w końcu do tej czołówki. Andrzej YouTuba. Szału w pierwszym konkursie nie było, ale w drugim już wraca chyba na laury. Piąte miejsce Andrzej YouTuba, brawo dla niego. Razem z... Nie, sam jest, przepraszam. Daniel Groński. O nie, Daniel, troszkę żeś zepsuł swój skok. Ciągnąłeś jak mogłeś, ale to jest 12. miejsce tylko Daniela Grońskiego. No i Limocy. Limocy daleko. Piąta lokata Limocego, trzyma się w czołówce. I Konrad. Konrad, oj, tu będzie daleki skok Konrada. Ale ładnie się położył na narty. 141,5, szkoda tych not. Trzecie miejsce. Filip Kosipięta. Filip leci jeszcze, jeszcze kawałek. Aś! Ósme miejsce, brakło tutaj trochę jeszcze. No i Łukasz. Nie, to jest za krótko. Łukasz, 16 dopiero miejsce. Będzie ciężko tutaj o awans. Mateusz Sport.
No i Mateusz Sport w pięknym stylu. Drugie miejsce będzie. Przegrywa tylko z Fafim i to 1,2 punktu, więc duża strata to nie jest. Krzychu. Krzychu, nie, to też jest za krótko. 24. miejsce Krzychu dopiero. No i robi się coraz ciekawiej. Mystic. Oj, Mystic się postarał z tym skokiem. 7. miejsce Mystic. Brawa. Brawa dla niego. No i teraz Maurycy. Wiemy, że potrafi daleko skakać. Ale nie dzisiaj, nie dzisiaj. To był skok na 17. miejsce. W połowie stawki jest Fanbarcy. A Fanbarcy potrafi skakać. Oj, potrafi! Brawo! Piąte miejsce, no to jest ścisła czołówka, nie zapominajmy, tu są straty niewielkie. No i następny na liście Dawson. Dawson, uwaga, Dawson. Też będzie dobry, daleki skok. I też czołóweczka. 12. miejsce, no tu są małe straty, więc idzie wszystko odrobić. W drugiej serii tak naprawdę. Ella Curwa na zakręcie. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. I 16. miejsce, proszę bardzo. No, jak widać, da się dobrze skoczyć. Kiwi. Oj, Kiwi, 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 coś ty wyczyniasz na skoczniach. 142 metry Kiwiego i jest prowadzenie dla tego Mozambika. Bajarz. Bajarz, bajarz, bajarz. Dobrze, także daleki skok. Trzecie miejsce. Oj, tu się ciasnota robi straszna. Adaś. Oj, Adaś chyba nie. Oj, będzie ciężko. Nie, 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 nie. To nie ma szans nawet. 35. miejsce dopiero Adasia. Bardzo słabo. Ksawer.
Ksawer, Ksawer, no to nie był daleki skok Ksawera. 20. miejsce Ksawer. Oj, troszkę krótko. Janko Mistrz. O nie, Janko Mistrz psuje swój skok. Bardzo słaby skok Janko Mistrza. Komuś właśnie dał awans. Nie wiem nawet komu, ale komuś dał. Karolina Białek. Oj, też Karolina niezbyt dobrze to wygląda. I to jest kiepski skok. I to nie będzie awansu. 35. dopiero miejsce. No i teraz Bloodgamer 69. Oj, też to wyjście z progu. Kiepskie. No nie wiem. Nie ma. 36. dopiero miejsce Bloda. Więc także go nie zobaczymy w drugiej serii. Ależ się ta klasyfikacja pozmienia. Bledrow, wicelider całego cyklu. Jak odpowie przeciwnikom? Oj, nie odpowie. To będzie również słaby skok. Miejsce 27 zakwalifikuje się do drugiej serii. No i teraz pytanie, czy Lampek dostanie się do drugiej serii, czy Pawcio? Dwóch znajomych, zobaczymy. Chyba jednak Pawcio. Pawcio! I to zdecydowanie lider pokazuje klasę i prowadzi po pierwszej serii. No skok 147,5 z wysokimi notami wystarczył. 60. przewagi nad Kiwim. Trzeci jest Fafi, następnie czwarty Bajarz, piąty Mateusz Sport, szósty Stel 11, siódmy Konrad, ósmy Fanbarcy, dziewiąty Peca razem z Sesertem 22. No i niestety nie udało się Lampkowi awansować. Na 29. Polski Ziom i Miras, 28. Bledrow, 27. Cydzik nawet awansował, więc czekamy na drugą serię konkursową. Właśnie rozpoczynamy tą drugą serię konkursową, a rozpocznie ją Polski Ziom. No udało się awansować, ale zobaczymy, jak to teraz w tej drugiej serii będą te skoki wyglądać. No, Polski Ziom na razie słabiutko. 131,5, jeszcze krócej niż w pierwszej serii. No i Miras, ubiegłoroczny zwycięzca Kuli. Zobaczymy, jak odpowie. Ładny skok. Postarał się. 138 metrów, brawo. Bledrow.
No, Bledro musiał teraz na wyżyny się wznieść, żeby to odrobić. No i skok nie najgorszy. Prowadzenie zresztą 70. przed Mirasem i Cydziu. Cydziu, Cydziu, jak pięknie, brawo! 139,5 Cydzika i jest prowadzenie. No, oby jak najdłużej się utrzymał na tym prowadzeniu. Łukasz. Łukasz, dobrze. No, ale drugie miejsce przegrywa z Cydzikiem punkt. No, noty też Cydziu miał dobre. No i Daniel Groński. Oj, ładnie Daniel, ale mamy festiwal dalekich skoków. I prowadzenie, pierwszy skok 140-metrowy w drugiej serii, brawo. Maurycy. O, jeszcze ładniej Maurycy. No, on trochę inaczej poleciał, ale wystarczyło 300 punktów przekroczone. No i teraz Kimbim. Jak odpowie jedyna skoczkini w drugiej serii. Wiemy, że ją stać na dalekie loty i proszę zobaczyć, co wyprawia Kimbim. 140,5 metra, nawet 20 dał tutaj Słowak, więc docenia tą Polkę, 40. przewagi. I teraz Krzysztof Białek. No, siostrze się dzisiaj nie udało, więc Krzysztof musi trzymać poziom, ale chyba też nie, udało się, dobry skok. Piąte miejsce jednak, no tutaj straty niewielkie, więc troszkę spadnie nam. Ksawer. No, Ksawerowi się nie powiodło. W tej pierwszej serii, w drugiej chyba też niezbyt bardzo. A nie, ten skok jest dobry. Ale trzecie miejsce, no, pół punktu tylko do lidera. Do liderki Kimbim. No i Nick. Oj, Nick, Nick. Nie, to nie był dobry skok. 133,5, dziesiąte miejsce, to jest ostatnie, nie, polski ziom na ostatnim miejscu. No i Ella Curwa na zakręcie. On 19 po pierwszej serii. Mógłby tutaj skoczyć daleko. Wiemy, że stać go na takie rzeczy, ale czy na pewno dzisiaj nie? 137 metrów, porównywalne dwa skoki i czwarte miejsce jak na razie. Real Tobi.
No lidera nie będzie, na pewno. Miejsce czwarte, więc za czołową trójką Real Tobi. Ale punkty będą. Janusz Mistrz. Janusz Mistrz, uwaga, to będzie dobry skok, bardzo dobry skok. Ale na które miejsce? Na lidera starczyło 1/10 punktu przed Kimbim. No, ajajaj. Zdzichu wiadro. Tam już chyba przewaga starcza i dlatego tak skaczą. Zdzichu wiadro. Miejsce czwarte razem z Ksawerem. 300,2 nota. Więc trójka się utrzymuje. Dawson. Dawson, Dawson nie. To jest za krótko, spadnie mocno. 14. miejsce dopiero Dawsona. O kurde, na sam koniec prawie spadnie. Filip Kosipięta. Filip Kosipięta. Nie, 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 nie. Daleko 16. miejsce. Andrzej YouTuba. <clears throat> Oj, ładnie Andrzej YouTuba. Ale szóste miejsce, jak tu brakuje mało. I Limocy, 12 jest po pierwszej serii Limocy. Czy jest w stanie tutaj sięgnąć po zwycięstwo dzisiaj? Czy chociaż na razie prowadzić? No jest w stanie i na razie to robi. <clears throat> 139 starcza. No i dosyć spora przewaga nad Januszem Mistrzem. Trzecia jest Kimbim i skacze Mystic. No ale Mystic chyba tyle nie jest w stanie tutaj skoczyć, żeby zepchnąć. No ósme miejsce Mystic w tej chwili. Więc siódemka się utrzymała, czołowa i Peca. O nie, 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 Peca. Tak ładnie było w pierwszej serii, a teraz co ty tu wyczyniasz? A, no nie ma tragedii, ale 136, drugie miejsce, o proszę, razem z Januszem Mistrzem na drugim miejscu są. Da się, da się. Seser 22. Oj, Sesert, Sesert, o, brawo! No to był piękny, daleki lot, 140,5 metra i dosyć spora przewaga nad Limocym. Fan Barcy.
Oj nie, to nie będzie dobry skok Fanbarcy. Spóźnił wyjście z progu, 131, 20 dopiero miejsce. No słabiusio. Trzecia dziesiątka wita Konrad. Konrad, to będzie dobry skok. I jest dobry skok, drugie miejsce, wpada jeszcze przed Limocego oczywiście Konrad. Stel 11. No jakby mu się udało dzisiaj zdobyć punkty i to konkretne, a nawet stanąć na podium, to byłaby dosyć sensacja. No ale druga seria już nie była taka dobra dla niego. 10. miejsce Stela 11 razem z Andrzejem YouTube'ą. No i Mateusz Sport. Mateusz Sport, czyżby nowy lider? Drugie miejsce, brakło jednak 306 punktów. No ale coraz ciaśniej, coraz ciaśniej w czołówce i skacze Bajarz. Bajarz, co on wyczynia na tej skoczni? 142 metry i to w jakim stylu? 312,1 nota, 142 metry, ale rzucił petardę przeciwnikom teraz Fafi. Trzecim numerem Fafi skakał, ale miał skok świetny w pierwszej serii, czy w drugiej również? No nie wydaje mi się, że będzie tak daleko. Choć skok przedni. Skok przedni i na drugie miejsce wystarcza Fafiemu. Ależ tu mamy walkę, jak odpowie Kiwi teraz. No jakby nie patrzeć, on wśród nich jest, no, nowicjuszem, trzeba sobie powiedzieć. No i widać, że brakuje tego doświadczenia jak tamtej dwójce. Siódme miejsce Kiwiego, za Limocym jeszcze ląduje. No i został ostatni Pawcio. I wszystko będziemy wiedzieć, czy on wytrzyma tą presję. No nie wiem, wyjście z progu nie było za dobre. I skok nie jest dobry, więc dzisiaj zwycięzcą jest Bajarz. A Pawcio dopiero 11. Bajarz wygrywa te zawody no z dosyć taką ładną przewagą. 2,8 punktu to nie są przelewki na takiej skoczni. Drugi właśnie jest Fafi. Trzeci Sesert 22, czwarty Mateusz Sport, piąty Konrad, szósty Limocy, siódmy Kiwi, ósmy Janusz Mistrz razem z Pecą i dziesiątkę zamyka jednak kobieta Kimbim, więc brawo dla Kimi. No jakby nie patrzeć, to są drugie dopiero zawody w wykonaniu tej oto kobiety, a radzi sobie, no bynajmniej dzisiaj bardzo dobrze.
Jak tam dalej na dole wygląda sytuacja? Nick, Filip Kosipięta i Polski Ziom na trzech ostatnich miejscach, ale punkty będą. Popatrzmy na klasyfikację, bo ta chyba troszkę się zmieni. Bajarz jest nowym liderem. No nie ma co się dziwić. No zwyciężył i tam miał 32 punkty w poprzednim konkursie. 132 razem. Pawcio drugi 124. Następnie trzeci Bledrow 87, Fafi czwarty 85, Kiwi i Mateusz Sport po 65, Bloodgamer 69, Ksawer i Seser 22 po 60 i Konrad zamyka dziesiątkę 57 punktów. Tak to w tej chwili wygląda na dole, nadal bez punktów jest czwórka, czyli Alan, Lampek, Maciek i Wikto. No cóż, tak to w tej chwili wygląda i się prezentuje. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie i widzimy się w kolejnych zawodach. Trzymajcie się, na razie i hej!